Cześć, witam w kolejnym, w trzecim odcinku, w kolejnym odcinku, w trzecim odcinku, w następnym odcinku BestFriendsForever. Jakby co, jakbym siedziała na kanapie, to jakby co mnie nie widać. No to dziś jest Wielkanoc. Jesteśmy teraz oczywiście w moim pokoju. I teraz koniec, bo nie chce mi się dzisiaj odcinka nagrywać. Jutro dodam dzisiejszy dzień. I, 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 i tam będziemy gadać. Pamiętajcie, lajkujcie, subskrybujcie, komentujcie. Pamiętajcie, zostawcie mi chociaż jednego suba. W następnym odcinku jutro dodam rano, później wieczorem, kiedyś tam. Jutro dodam dzisiejszy dzień, yy, ale to jutrzejszy ranek. Już dwa odcinki wstawię. Dobra, pa.